Głównie jest to tkanina, tkanina pokazana w różny sposób. Stąd też tytuł Nitki, wzory i kolory, dlatego że każda tkanina powstaje dzięki tym nitkom. Eee, możemy rozstrzegać jej piękno dzięki tym wzorom, dzięki kolorom, także to jest wszystko to, co, co później możemy oglądać w tym efekcie końcowym. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова